Pierwszy pojedynek dzisiaj to pojedynek w wersji bez ruchu. Przeciwnik pochodzi z Meksyku, ma 937 elo i zaczynamy od Indii. Słaba jakość kamery, taki blur, piesek. Widać też lewostronny ruch, raczej takie północne, no okej, bardziej zachodni, tutaj Rajasthan. Mamy rundę drugą. Jeżeli się nie mylę, to to są argentyńskie słupy, bo tak oprócz tego to mało info typowego dla Argentyny. Nawet dobrze. Jeszcze bardziej północna, blisko Paragwaju. Dobra, kafla zabieramy prawie. Runda trzecia. Lewostronny. Pomyślałem najpierw o Bangladeszu. Czy aby na pewno? Tak, tu jest język, okej. Bardzo podobne nasze gesy. Przeciwnik tym razem lekko bliżej, 32 tracę. Oczywiście widzę, jeżeli odcinek Ci się spodoba, to zachęcam do ocenienia go łapką. To jest ciekawa lokacja. Lewostronny, nisko położona kamera, taki blur, z taką jakością kamery. Czy to jest Sri Lanka? Taka, w sensie, nie wiem, czy ta myśl ma sens, ale nie wiem, co tu dopasować innego. Kenia. Okej. Ma to pewien sens, ale nie spodziewałem się. No i prawie 4 koła tracę. No niestety, półtora raza mnożnik, teraz już jesteśmy w Europie. Na pierwszy rzut oka powiedziałbym zachodniej. Kliknąłbym Francję. Tak, była to Francja, a przeciwnik postawił na Litwę. Teraz on straci bardzo dużo, 3 koła. Mamy prawie tyle samo HP w tym momencie. Podwójny mnożnik i co to jest za słup? Czy on jest heksagonalny, czy to jest wrażenie? No nie wygląda mi to jak Meksyk. Spójrzmy na słońce. Słońce na południu, plus ten niebieski samochód. Może to jednak nie jest wrażenie, ale trochę się obawiam, będąc szczerym. W sumie mogłem bardziej południowy kliknąć, jak tak myślę. No nie, spoko wyszło. Był to Meksyk, a przeciwnik postawił na RPA. No i pierwszy pojedynek wygrywamy, plus 13 elo. Pojedynek drugi już w wersji z ruchem. Przeciwnik ze Stanów, 910 elo. Biały samochód, żółte linie na krawędziach, RPA. Raczej RPA, ale jeszcze się przejdziemy. Czy tu jest flaga Lesotho? Tak, te góry pasowały do Lesotho, więc dobrze, że pojechałem, dobrze, że się upewniłem, nie kliknąłem od razu RPA. Pierwsza myśl Kambodża, jak to zobaczyłem, ale nie, mamy lewostronny ruch, takie czarne słupy, to może Indo, gdzie słońce? Na północy, okej. No Indonezja mi tu bardzo pasuje. A jest z przodu blacha na skuterku? Tak, dobra. Może to jest coś w rodzaju Sulawesi, ale nie wiem, spróbuję po prostu kliknąć środek Javy. Okej, byliśmy na tej wyspie, a to ciekawe. Przeciwnik postawił na Borneo, dwie stówki tracę. Runda trzecia, bardzo szeroki blur. Ale patrząc na ten krajobraz i taka też jakość kamery, to może być Kambodża? Taka czerwona ziemia. Ale chcę się przejechać. Żółta blacha. Gdzie ja widziałem żółtą blachę? Nie, to dziecko ma coś w ręce, nieważne. Tutaj mamy język. Czy to będzie język khmerski? Dokładnie tak, jesteśmy w Kambodży. Okej, byliśmy tutaj przy Zatoce Tajlandzkiej. Przeciwnik postawił na Tajlandię. 6 stówek zabieram. Runda czwarta. Język angielski, ale patrząc na tą drogę, w sensie taką betonową, to pewnie będą Filipiny. Ruch jest prawostronny, to się zgadza. Widać też biały samochód, okej, ja chociaż w sumie możemy się przejechać. Może znajdziemy jakąś dokładniejszą informację o tym, gdzie jesteśmy.
Czasem można spotkać takie fajne tablice. Bangu Eo czy Bango Eo? No i przeciwnik zagesował, więc ja już nie będę miał dla siebie czasu, ale jeszcze sprawdzę tutaj. Baggao, dobra, kliknę tą północną część bardziej. I to był bardzo dobry klik. Udało się zabrać spoko punkty. Mamy półtora raza mnożnik i jesteśmy w Polsce. Widzę to po słupach, ulica Siedlecka i jaka? Obornicka. Chmurna 5. Fajnie byłoby znaleźć miasto. Mamy jakiś paczkomat. Miasto, miasto, miasto. No i przeciwnik oddał guess. No niestety. 5 sekund. Bardziej południe? Bydgoszcz. <laughs> No i przeciwnik jest bliżej ode mnie, niestety, troszkę tracę. Podwójny mnożnik i Japonia. Czy to jest Fuji? Kompletnie nie. To było inne miejsce. Miałem kiedyś Fuji na pojedynku, w sumie racja, wygląda zupełnie inaczej. Mamy pełno taksówek, krzyż z tyłu. Jesteśmy w Kolumbii, żółte blachy. Wulkan Kumbal. To jest dobre info, ale nie mam czasu, niestety. Tutaj na południu. No i mieliśmy podobne gesy, ale coś tam udało mi się zabrać. Runda 8 potrójny, pierwsza myśl Peru albo Boliwia. Czarny samochód chyba Peru, chociaż nie ma tych słupków charakterystycznych dla Peru, więc może jakaś kompletna północ Argentynki. La Rioja, Argentina. Czyli jesteśmy raczej w tym regionie. Bardzo ładnie, 10 km, a przeciwnik postawił na Peru, no i pojedynek wygrywamy, plus 12 elo. W pojedynku trzecim wracamy do No Move'a, przeciwnik z Niemiec 960 elo. I zaczynamy na Litwie, tak, to są słupki litewskie, chociaż przepraszam, są żółte znaki? To jest Szwecja? Tak, okej. Te krótkie paski zadecydowały i w sumie tam w oddali widziałem skandynawską architekturę plus no jeszcze te żółte znaki. A co do tych słupków to ciekawe. Lewostronny, żółte linie, tutaj widać tajski, jesteśmy w Tajlandii, tutaj kliknijmy, kwadratowe słupy, tam flaga. Bardzo południowa Tajlandia, no tutaj 300 km na korzyść przeciwnika, minus 500 niestety. Runda trzecia, bardzo dużo info. Pierwsza moja myśl to Saskatchewan, Kanada. Bardzo sucho, płasko. No widać, że to takie amerykańskie samochody. A spróbujmy ten Saskatchewan od razu. Może to są po prostu Stany, no ale dobra, najpierw pomyślałem o tej Kanadzie. To już tak zostanę. Nie, to były Stany, stan Colorado. Przeciwnik postawił na Meksyk, na Kalifornię Dolną. Mała różnica w sumie między nami, 140 mu zabrałem. I runda czwarta to Australia. Nie wiem, czy przypadkiem nie zrobię tu dosyć głupiego guessa, ale kliknąłbym po prostu te okolice. Queensland. No dobra, przeciwnik zrobił troszkę głupszy gest, no ale mój też nie jest najlepszy. Mnożnik 1,5, jesteśmy w ciekawym miejscu w Rosji. No myślę, że to jest bardzo wschodnia Rosja. Ale naprawdę nie wiem. To jest rzeka. Przeciwnik oddał guess. Bo gdzieś tu bym kliknął pod Czytę. Oj, to pod Kazaniem. No tracę sporo. Mam 1500 HP. Jesteśmy w Kolumbii, mamy krzyż. Hiszpańskie, żółte blachy. Gdzieś tu kliknę. Jestem bliżej, zabieram 5 stówek. Runda siódma, 2,5 mnożnik. Widzę kwadratowy słup. Na pewno jest kwadratowy. No tutaj widać lepiej. To jest chyba Tajlandia po prostu. No bo raczej nie Laos.
Taką wschodnią może. A jednak tam, na początku chciałem tam kliknąć. No i przeciwnik jest bardzo blisko. Nie wiem, czy to nie starczy. Starsza. Przegrywam. Niestety tracimy 19. Kolejny pojedynek, znowu no move. Jeżeli się nie mylę, to jest ten sam przeciwnik. Słońce? Na południu. No to Kambodża? Jednak Tajlandia, nie Kambodża, ale przeciwnik kliknął w północ Meksyku. No i w pierwszej rundzie traci 4 koła. Ja nie narzekam. Runda druga, znowu Azja. Ruch jest lewostronny. Czarne naklejki, więc jesteśmy w Malezji na jej głównej części. Dobra, klikam od razu tutaj, gdzieś powiedzmy pod Ipoh. Dobry gest, przeciwnik też tak kliknął, no jest trochę bliżej. To są słupki niemieckie, no i powinniśmy być po prostu w Niemczech, tak mi się wydaje. Dokładnie, blisko Frankfurtu. Runda czwarta, no i to wygląda jak Rosja, taki samochód. Ja już się boję tej Rosji po tamtej rundzie. Kliknę tak losowo bardzo. I teraz to byliśmy pod Czytą. Ale dobra, <laughs> przeciwnik kliknął Francję. Dziwny w sumie gest, tysiaczkę traci. Runda piąta, mnożnik 1,5. Prawostronny ruch, tego jesteśmy pewni. Słońce na południu, półkula północna. Pierwszą moją myślą była Turcja, ale czy ja jestem pewny? Właśnie w tym problem, że nie. Myślę równie dobrze o Hiszpanii i może o czymś z Ameryki Południowej. Spróbuję Turcję, bo to pierwsza myśl. I to była dobra myśl. Byliśmy na wschodzie Turcji, trochę pod Batmanem. Przeciwnik postawił na Hiszpanię, no i ten pojedynek wygrywamy. 15 elo odzyskaliśmy. Kolejny no move, przeciwnik z Japonii, 985 elo. I zaczynamy w Stanach. Prawostrony, takie linie. Ten krajobraz i klimat, coś mi się kojarzy, z tymi regionami. Bardzo dobry guess. Dobrze to wyczułem. Przeciwnik postawił na Kanadę, Albertę. Pierwsza runda 3400. Ładnie, to fajnie wyszło. Runda druga. Język pasuje mi, patrząc też na to wszystko, do Bangladeszu. Bangladesz oczywiście, jestem trochę bliżej. Runda następna, słupki z Nowej Zelandii. Raczej północna wyspa, jak mi się wydaje. No, lekko przeciwnik bliżej. To jest oczywiście charakterystyczny samochód z Gwatemali. Nic dodać, nic ująć. Nasze gesy wręcz identyczne. Mnożnik 1,5, jesteśmy w Mongolii. Nic nie wiem o Mongolii. No raczej nie wygląda mi to na północ. Gdzieś kliknę zachód od Ulan Batoru. Okej, na południe. Jestem bliżej w sumie. Dobrze wyszło. To jest ciekawa runda. Przeciwnik taki szybki guess, a ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Słońce na południu. Nie wiem. Kliknę Filipin. Ej, nie wiem. Okej, to była Indonezja. Miałem wrażenie, że jest słońce na południu, ale on kliknął Kolumbię, więc pojedynek wygrywam. Ciekawa to była lokacja. Kolejny no move, przeciwnik z Francji, 1054 elo. Chyba najwięcej w tym odcinku, jeżeli się nie mylę. I zaczynamy gdzie? Stany raczej.
Te linie są tak daleko od siebie, czy to może być Teksas? Czy ja mylę jakieś mety? Nie wiem, ale sprawdźmy. Okej, 70 km od celu, 2400. Mi się to podoba, nic nie pomyliłem. Runda druga, Indonezja w pierwszej myśli bym powiedział. Lewostronny widzę. Tak, to bardzo mocno pasuje do Indo. Tutaj widać na tym słupie czarnym takie oznaczenie właśnie w kolorach Indonezji. Sumatra. Uuu, Sulawesi. No i przeciwnik teraz mi zabierze bardzo dużo. Dwa koła. To jest język, to wygląda mi na język litewski, łotewski, coś takiego. Nie, węgierski, nieważne. <laughs> Okej, a on postawił na Rumunię? Nie, na Bułgarię, na granicy z Rumunią. W sumie rację, to był węgierski, ale skojarzyło mi się najpierw właśnie z Litwą, Łotwą. To są Niemcy oczywiście. Bardzo szybko gesuje przeciwnik. Bardzo mocno północne Niemcy, blisko granicy z Danią. Nasze gesy dosyć podobne, stówkę mu zabieram. Mnożnik 1,5 to słońce na północy, półkula południowa, Australia? Australia południowa, pierwsza myśl? RPA. Przegrałem chyba. No niestety, minus 15.